Dzień dobry, witajcie. Dziś nowości z devbloga, aktualizacja zero dziesięć trzy. Stocznia znowu wraca, stocznia w Hamburgu. Tym razem zbudujemy Z F sześć, niemiecki niszczyciel, który w skrócie charakteryzuje się dobrym kamuflażem, pociski przeciwpancerne z poprawionymi kątami rykoszetów, większymi uszkodzeniami. Wyposażony jest w doładowanie silnika, wytwornicę dymu, obronę przeciwlotniczą i przyspieszenie przeładowania baterii głównej. Pokazywałem już Z F sześć na, na kanale, można sobie zerknąć, jak to, jak to w porcie się prezentuje. Jeżeli chodzi o samą stocznię, to będziemy mieli dwadzieścia dwie fazy. Każda z nich może zostać ukończona za pomocą misji bojowych lub za... Ee... Oj, tutaj Hawok zrobiłeś błąd, bo nie każda faza. Lub za. W sumie można by to traktować. W każdym razie dziewiętnaście z dwudziestu dwóch faz będziemy mogli zbudować za darmo, za misje zrobione tak jak zawsze w dyrektywach, a te trzy ostatnie będzie trzeba wyładować dwa tysiące dwieście dublonów, czyli łącznie trzeba będzie zapłacić za ten okręt sześć tysięcy sześćset dublonów. Czy się opłaca, czy nie, to się dopiero dowiemy, bo wszystko zależy od tego, co będzie w trakcie jeszcze w tych misjach do zgarnięcia, to raz. No i drugie, jak oficjalnie ten dedek wyjdzie już, bo obecnie znajduje się w N D A i za wiele powiedzieć o nim nie mogę. Także to się dopiero dowiemy, czy się będzie opłacać, czy nie. W każdym razie, jeżeli zdecydujecie się na zrobienie tych faz, y, za dublony, to za każdą kolejną z, y, dy-, z dyrektyw dostaniecie trzy tysiące węgla i dwieście stali, także znowu opcja wyfarmienia trochę dodatkowej stali będzie. Osobiście to kamo mi się mega nie podoba. Nie wiem jak u was, ale to jest takie bleh, bleh, no po prostu bleh. Jedyna różnica pomiędzy nową stocznią a starą jest to, że teraz w pierwsze cztery fazy budowy będą pokazywać proces powstawania planów, a nie samego okrętu. Potem rozpocznie się właściwa budowa. No wiadomo, niszczyciele buduje się troszkę szybciej niż pancerniki czy, czy krążowniki, także tym razem przez chwilę będziemy sobie rysować plany, a dopiero później zabawa w budowanie okrętu. No i przy okazji w zero dziesięć trzy będziemy mieli dostęp do ni-, wczesny, znaczy wczesny, no tak, wczesny dostęp do, do niszczycieli niemieckich Z trzydzieści jeden, Gustaw oraz Felix. Cechy charakterystyczne nowej gałęzi to w zasadzie tak w skrócie, yy, krążowniki lekkie w skórze D D K. O, mocno to, można, to jest mocne, mocne ukrócenie całej, całej zabawy. Yy, no, one są cały czas jeszcze w fazie, w fazie testów, zmieniają się, nie miały dymu, mają dym, mają dobre apeki, może je zabiorą, nie wiadomo, i wszystko jest, wiecie, takie jeszcze mocno, e, mocno do obgadania. W celu uhonorowania wydarzenia zostaną dodane do gry stałe kamuflaże dla tych niszczycieli. No te stałe kamo, które już było w sumie w grze, wygląda po prostu kozacko, naprawdę mi się mega podoba. Hamburg zaktualizują, e, port, wygląda naprawdę świetnie. Dodano nową zawartość, czyli stały kamuflaż sowiecki dla krążownika Kirow, czyli ten sam, który był już na radzieckich krążownikach, japoński lakier dla, dla Hayugi, e, <laughs> pamięci, jak to jest? E, Złoty Dzień i pamięć bohaterów. E, no, Dobra, okej. Na pewno zapadnie nam w pamięci. No i dodano dwóch, dwóch japońskich dowódców, obu bratu, braci Suzuki z następującymi ulepszonymi umiejętnościami dla krążownika i niszczyciela ekspert przeżywalności, a dla pancerników specjalista napraw doraźnych. Fajnie. Jak będą do zdobycia, ogólnie jak będzie to wszystko do zdobycia jeszcze nie wiadomo. Zaktualizowano port Kronstadt, będą się tam szczelać teraz okręciki, czyli oczywiście e, obciążenie procesora i grafiki wywali w kosmos w porcie. E, bardzo dobry plan. Ulepszony zostanie interfejs okna zarządzania dowódcami. Na przykład teraz jak będziemy mieli jakąś umiejętność, która wpływa na konsumable, to będziemy widzieli, jakie konsumable mamy na danym okręcie. To sporo przyspieszy, bo jak na przykład odpalimy sobie gierkę wieczorem, lekko przyspani, to nie zawsze pamiętamy, co na jakim okręcie z konsumabli jest. Zamiast wszystkich umiejętności będziemy mieć teraz i, także lekkie, lekkie zabawy w, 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 no, w U I. No i oczywiście zaktualizowano dostawy codzienne. Będzie teraz zamiast tego śmiesznego drzewka taki jakby magazyn, nie wiem, ale to od razu mi magazyn przypomniało. Może jakoś tak dziwnie. W bitwach morskich aktualizacja dodano możliwość uzyskania dodatkowych prób w zależności od indywidualnej aktywności podczas etapu przygotowań, a także możliwość przeglądania wyników klanu przeciwnego podczas etapu starcia. To zobaczymy w, w praniu. I tu jest ciekawy news. Usunięto niektóre kadłuby dla okrętów i całej masy okrętów. Zmiany pozwolą na łatwiejszy postęp w drzewku rozwoju. Więcej szczegółów pojawi się w przyszłości. Całkiem konkretna ilość okrętów traci swoje kadłuby. I to jest co? Zabierają w ogóle teraz wszędzie będzie tylko po jednym kadłubie? W zasadzie to nie będzie w ogóle. Dobra, nie wiem, szczerze powiedziawszy nie wiem, czekam na więcej informacji, aż się w końcu coś, coś pojawi i będzie wtedy to można omówić, jakie będą, jakie będą rekompensaty przede wszystkim. E, także tak się to prezentuje. Z F sześć. Czekam na wasze komentarze, dajcie znać, co wy myślicie na ten temat. Nowa stocznia, e, widzę, że stocznia się spodobała, stocznia musi przynosić zyski, skoro teraz pchają ją praktycznie wszędzie, dosłownie wszędzie. No w sumie po Hizenie widać, Hizen jest dosyć popularny, pojawia się go naprawdę całkiem konkretnie. Nie mówię, że stocznia to zło, ale no dobra, niech będzie, że może być. Ja osobiście wolę coś takiego niż, niż to, co było na, na Puerto Rico. Nie oszukujmy się, jest różnica naprawdę konkretna pomiędzy pierwszą stocznią a, a obecnymi stoczniami, dlatego może to głupio zabrzmi, ale czasami W G wyciąga wnioski, mam nadzieję, że nie zapeszyłem. Wypluję, żeby nie było. W każdym razie czekam na wasze komentarze, dajcie znać, co myślicie i jak zawsze zapraszam na inne materiały. Trzymajcie się, hejo, pa pa!